Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy ciasto czekoladowe z wiśniami, galaretką i bitą śmietaną. Bardzo smaczne i łatwe w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego pieczenia tego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do garnka przekładam pół kilo wiśni. Do tego wsypuję 1/4 szklankę cukru i to wszystko pogotuję około 5 minut. Wiśnie należy przecedzić. Musimy zmierzyć płyn, który pozostał po gotowaniu wiśni. Dwie galaretki wiśniowe wsypuję do miski. Dodaję wiśnie, szklankę soku z wiśni oraz dwie szklanki wrzątku i drugą szklankę wrzątku. W sumie są 3 szklanki płynów. To wszystko mieszamy, aż galaretka się rozpuści. Następnie po ostudzeniu wkładamy ją do lodówki i czekamy, aż stężeje. 6 białek o rozmiarze M przełożyłam do misy robota. Dodaję szczyptę soli i te białka ubijam na najwyższych obrotach na sztywno. Do ubitych białek dodaję żółtka i miksując stopniowo również będę wsypywała cukier. Wlewam również 3 łyżki oleju. Chwilkę pomiksuję. Będziemy teraz przesiewać 3/4 szklanki mąki pszennej, 3 łyżki ciemnego kakao, 2 łyżeczki proszku do pieczenia i 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Szklanka ma pojemność 250 ml. Mieszamy. Na blaszkę o rozmiarze 22 na 32 cm wyłożonej papierem do pieczenia wylewam ciasto na biszkopt. Ciasto piekę 40 minut, temperatura 170 stopni, funkcja termoobieg. Biszkopt po upieczeniu przecinam na dwie równe połówki. Pierwszy blat ciasta należy nasączyć słodką herbatką z dodatkiem cytryny. Następnie tężejącą już galaretkę z wiśniami wylewamy na pierwszy blat ciasta i przykrywamy drugim blatem ciasta. Drugi blat ciasta również należy nasączyć herbatką. Złożone już ciasto przekładamy do lodówki, aby troszkę się schłodziło, a w międzyczasie należy przygotować bitą śmietanę.
Do misy robota przelewam 400 g bardzo zimnej śmietany 30. Do tego dodaję 2 cukry waniliowe oraz 2 łyżki cukru i to wszystko ubijam na najwyższych obrotach, a śmietana będzie mocno ubita. Należy uważać, aby nie przebić śmietany, aby nie powstało masło. Jak już śmietana jest ubita, wsypuję 2 zagęstniki do śmietany, chwilkę pomiksuję i śmietana jest gotowa. Śmietanę rozkładam na wierzch ciasta, równo ją rozsmarowuję. Wierzch ciasta posypujemy tartą deserową czekoladą. Ciasto przekładamy teraz do lodówki i chłodzimy kilka godzin. Po schłodzeniu ciasto można kroić. I tak wygląda wiśniowiec. Piękne ciasto na biszkopcie z wiśniami.
Jeszcze je spróbujemy. Jest łatwe w wykonaniu, efektowne i smaczne. Pięknie się kroi. Bardzo smaczne czekoladowo-wiśniowe ciasto. Jest wilgotne, nie jest słodkie. Idealne na przyjęcie, imprezę i nie tylko urodziny. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.